Dobra, dzisiaj sobie działamy z wysokim fade'em, krótkim zarostem. Jeśli chcesz zobaczyć całą konsultację, wbijaj na TikToka, bo tam dodałem całą konsultację. Będzie to strzyżenie głównie dla początkujących. Będę się starał bardzo używać prostych technik. Zaczynamy sobie od największej nakładki, będziemy sobie cieniować od zera i górę na nożyczkach też bez jakichś bardzo trudnych technik. Działamy. Zaczynamy sobie od moczenia włosów. Pamiętajmy, żeby sobie zmoczyć te włosy po całości w różnych kierunkach, żeby one były wilgotne całkowicie, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład te z tyłu włosy mamy mokre, bo na nie psikamy, a ten przód jest całkowicie suchy. Teraz sobie robimy podkowę. Sprawdzam, jak te włosy mu rosną. Dobra, mamy taką podkowę i widzicie, ona jest tutaj nawet nierówna, tu schodzimy do środka, tu idzie troszeczkę niżej, tu przy grzywce w ogóle schodzi sobie bardzo nisko. I chodzi głównie o to, że przy krótkich fryzurach warto sobie ułożyć, oddzielić te włosy, górę od boku w taki sposób, jak po prostu włosy chcą rosnąć. Czyli na przykład te włosy już zaczynają nam rosnąć w dół, te w dół, a te już pchają się do przodu. Także ja w tej postaci sobie te włosy oddzieliłem. Zaczynamy sobie od nakładki 10 mm. Tutaj przytrzymuję te włosy grzebieniem. Największy błąd, jaki może zrobić początkujący, to wyjechanie troszeczkę za wysoko. Ale mimo wszystko my tu będziemy robić te boki krótko i tą górę też dosyć krótko, także tutaj się nie boję. To jest nakładka aż 10 mm. Teraz nakładką szóstką czyszczę sobie tutaj troszeczkę niżej. Teraz bierzemy sobie już w tym momencie trymer i chcemy zrobić tutaj linię bazową zera trymerem, tylko sobie zobaczmy tak naprawdę, gdzie ją zrobić. Głównie chodzi o to, żeby zostało nam troszeczkę miejsca na cieniowanie i to jest takie, że najważniejsze, czym się będziemy sugerować. Czyli 2 lub 3 palce trzeba sobie zostawić od tej linii górnej, żeby po prostu zmieścić się z tym cieniowaniem. No ja uważam, że tutaj dwa palce mi spokojnie wystarczą, szczególnie, że będziemy robić raczej wysokiego fade'a, ale tutaj nisko widzę, że te kości są dosyć takie tutaj wystające, także ten dół zrobię sobie samo zero zrobię sobie trochę niżej, żeby tutaj do tych kości sobie dojść, żeby mieć trochę więcej miejsca na cieniowanie, żeby sobie fajnie rozciągnąć tego fade'a, ale tutaj tak naprawdę spokojnie mogę iść wysoko.
Dobra, klasycznie używam sobie talku na karkówkę i oczyszczam tą powierzchnię i sobie będę golił golarą. W tych miejscach, gdzie mam większą powierzchnię, używam podwójnego ostrza, a w tych miejscach na przykład za uchem używam pojedynczego. I teraz nakładką 4,5 już sobie delikatnie zaczynam cieniować tą linię. Jeśli nie jesteście pewni, czy możecie jechać wyżej, po prostu otwórzcie sobie maszynkę. I tutaj teraz bardzo ważna rzecz, szczególnie dla początkujących. Otwieramy sobie maszynkę i będziemy już cieniować tą dolną linię, ale zrobimy to takimi krokami, bo można to zrobić szybciej, na przykład w ten sposób, od razu już cieniując sobie do góry. Ale najlepiej jest zrobić to w ten sposób, żeby delikatnie zrobić sobie tak jakby kolejną linię. Widzicie? Naokoło palec robisz kolejną linię, bo zauważyłem, że łatwiej jest to trochę zrozumieć na początku, bo tworzysz sobie dwie kolejne linie i tak, twoim zadaniem będzie ściąć tą i wycieniować później kolejną. A jeśli na przykład zaczniecie już grzebać tak, to możecie się pogubić, bo nie widzicie linii, które musicie przyciąć. Także robię sobie to tą otwartą maszynką i zamykam ostrze i już się bawię tym dołem. Tutaj widzicie, zamykam, otwieram to ostrze do połowy, do końca, żeby sobie fajnie to wszystko wycieniować. I teraz 3 mm, otwieram delikatnie i sobie już próbuję skupiać się na tej linii. Nie chcę na pewno wjechać za wysoko, bo zrobię sobie po prostu tą trójką dziurę. Zamykamy.
I teraz dopiero zakładam nakładkę 1,5 mm i delikatnie będę wcinał się w miejsca, które widzę, że są ciemniejsze. Mogę już otwierać, zamykać. Widzicie, tu pracuję też często rogiem, ale raczej nie polecam robić jakichś takich trików na początku, tylko raczej właśnie trochę mniejszą powierzchnią ostrza, ale normalnie sobie to cieniować. Na przykład mogę ściągać tą nakładkę. Tu już polecam takim być ruchomym, żeby też nie tracić czasu. O, żeby skupić się na przykład na tej powierzchni, wycieniować to tak, żeby mi się to podobało i przejść dalej. Tutaj sobie wrócę jeszcze trymerem, jeśli widzę jakieś tam drobne linie. Ja tak samo pracuję sobie głównie rogiem i tu będę już delikatnie tworzył kontur. Dobra, i mamy takie wstępne cieniowanie gotowe, bo tak naprawdę jeszcze co się zmieni? Jak będziemy ścinać już górę, zetniemy sobie górę, wysuszymy, to na pewno tą część będziemy jeszcze docinać, a jak sobie to dotniemy, to też czasami trzeba wrócić gdzieś tam tutaj i tak dalej. Ale to jest taka podstawa, taka baza, która nam jest potrzebna do ścięcia sobie góry. Powtarzam sobie cały proces i działamy.
Dobrze, i w tym momencie, jeśli widzicie, że na przykład macie gdzieś tutaj jeszcze problem z tą formą, albo z jednej strony jest troszeczkę inaczej niż z drugiej, to polecam użyć grzebienia, tylko że właśnie nie zróbcie tego błędu, że zrobiliście sobie fajną formę i teraz to wszystko wytniecie, nie? Tylko delikatnie przykładacie sobie grzebień, odchylacie go i delikatnie te włosy sobie tniecie. Tak naprawdę widzicie, ten grzebień nie musi być cały czas przy głowie i tylko odchylony tak. Zawsze można zrobić coś takiego, że biorę sobie te włosy i odchylam cały grzebień. I tutaj bym polecał taki mały triczek, żeby używać tego palca. Widzicie? Czyli ja sobie biorę ten grzebień i tym palcem odmierzam sobie tak naprawdę tą długość. Tak naprawdę na początku jest to trudne, ale później większość fryzjerów robi to po prostu podświadomie, nie? O. Te włosy tutaj z góry sobie ścinam w ten sposób. Ogólnie, jeśli zaczynacie, naprawdę zaczynacie od zera, to uważajcie z tym grzebieniem, nie? To jest taka według mnie najpotrzebniejsza technika do nauczenia się. Pozwala bardzo często szybko tworzyć te fejdy, fryzury, szczególnie trochę takie wyższe cieniowania. Tylko że no, można na początku spieprzyć parę fryzur. Także raczej używajcie tych technik z nakładkami i w tym momencie na przykład zamiast robić to gdzieś tam maszynką na grzebieniu, to wróćcie sobie do nakładek, załóżcie sobie dyszkę, czy tam 13 mm i ciśnijcie w ten sposób, a te włosy wyżej przytnijcie sobie na przykład nożyczkami albo degażówkami. Tutaj widzicie, w tym miejscu mamy taką troszkę plamkę, nie? Ona powstała dlatego, że ta kość potyliczna jest dosyć wystająca. Tutaj ta głowa nie jest jakaś mocno pełna, ale ta kość bardzo wystaje i za tą kością jest dołek. I w tym dołku gromadzą się włosy. I tak naprawdę takie punkty można delikatnie gdzieś tam degażówkami sobie rozjaśniać. Ale ważniejsze jest to, że dzięki temu ten kształt od boku jest tutaj bardzo, bardzo fajny, bardzo taki schludny, stopniowy i to jest najważniejsze. Ale tutaj się jeszcze tym gdzieś tam delikatnie zajmiemy.
Przycinam sobie też grzebieniem te włosy z drugiej strony, takie trochę dłuższe. Robię to właśnie tak od góry do dołu, bo zauważyłem często, jak się jakby robi to w ten sposób, to można sobie dużo wyciąć z tej swojej formy, którą się stworzyło, a ja tego nie chcę zrobić. Tylko tak naprawdę od góry sobie przycinam te włosy, które mi przeszkadzają i które mi ta maszynka nie zebrała. Chwytamy sobie nożyczki, grzebień i jeszcze raz spryskujemy te włosy. I znowu pamiętajcie, spryskajcie sobie je dobrze po całości. Jeśli jesteście całkiem początkujący i robicie swoje pierwsze strzyżenia, to naprawdę nie bawcie się tutaj w jakieś kombinacje, tylko nawet chwyćcie te włosy, zetnijcie na przykład, zapytajcie się ziomala, ile chce ściąć, tyle zetnijcie i tnijcie to do końca po całej głowie. Czasami nie ma co kombinować na początku, ale też pokażę opcję, żeby mieć troszeczkę jednak więcej kontroli. Przeczesujemy sobie włosy do przodu i tak, na przykład w tym przypadku wystarczy dosłownie sobie te włosy delikatnie oddzielić z jednej strony, oddzielić z drugiej strony, żeby stworzyć sobie takie fajne jedno pasmo przez środek, nie? To jest takie, powiedzmy, podstawowe strzyżenie, które możemy zrobić. I tutaj będziemy ciąć sobie pasmo pamięci, a później będziemy stopniowo dorównywać tą górę. Na początku zaczniemy sobie łączyć to, co chcieliśmy tutaj, z tym tutaj. Widzicie, mamy krótki włos, sobie tutaj działamy. Tu będziemy działać w takim kole, czyli chcemy, żeby każdy włos tutaj miał podobną długość. No i tak, i teraz pytanie, co będziemy robić tutaj, bo ta głowa się bardzo mocno tutaj zaokrągla i te włosy rosną tak naprawdę na czole i one będą mu gdzieś tutaj spadały. Chodzi nam bardziej o to, żeby on po prostu mógł delikatnie te włosy podnieść. Także tutaj raczej po całości szedłbym w to koło. No bo popatrzcie, jeśli zrobimy tutaj na przykład kwadrat albo nawet trójkąt, to patrzcie, jak krótki włos będzie tutaj, a jak długi włos będzie tutaj, nie? Bo ten włos rośnie z niższego punktu niż ten, z dużo niższego. Także tutaj spokojnie możemy sobie działać dalej w kole. Mamy teraz tą linię, ten kształt tutaj wyznaczony i teraz wystarczy tak naprawdę od przodu sobie iść i teraz mając to pasmo, o, widzicie je tutaj w środku, widzicie? Tu są krótkie włosy, tu są długie włosy i tak naprawdę musicie sobie to podrównać. I teraz jest ważny moment, bo głowa nam się zaokrągla. Warto sobie dać głowę troszeczkę niżej i wtedy łatwo nam będzie tutaj dociąć te włosy. I też nie martwcie się, jeśli na przykład w jakimś miejscu widzicie, że na przykład ścinacie więcej niż w drugim. To znaczy po prostu, że na przykład poprzednia fryzura była, nie wiem, tworzona inną wizją, czy tam inaczej po prostu robiona. Także tutaj się nie martwcie. I teraz też bardzo ważna rzecz, bo ścięliśmy sobie tutaj te włosy w ten sposób i chcemy teraz jeszcze te wszystkie włosy przyciąć. Tylko że ta głowa się tutaj zaokrągla. Tu fajnie by było mieć trochę więcej włosów. Także będziemy starali się dalej iść w tym kwadracie. Czyli na przykład nie róbcie czegoś takiego, bo zaokrąglicie sobie całą tą fryzurę od razu. No na przykład tutaj, tu aż się prosi, żeby to ściąć, nie? Ale trzeba po prostu poczekać i najpierw sobie zrobić dalej w kwadracie, a później na przykład na sucho, czy teraz jeszcze na mokro, jeśli zobaczymy, że gdzieś jest za dużo włosów, to wtedy sobie jeszcze to przytniemy. Tutaj z tyłu spokojnie możemy sobie to już przycinać i podrównywać w taki sposób, bo tak jak mówiłem, jeśli chwytamy w taki sposób właśnie spokojnie te włosy, to będziemy tworzyć tak zwany okrąg, nie? Jakby ciężko to zobaczyć, ale chodzi o to, żeby te włosy nie miały takich bez potrzeby jakiejś różnicy długości, że ten będzie dłuższy od tego i tak dalej. Tylko żeby mniej więcej łączyło to się z tym dołem, z cieniowaniem i łączyło to się z górą.
Teraz robimy tak zwany cross-check, czyli podnosimy sobie włosy i delikatnie wyrównujemy w miejscach, gdzie widzimy jakieś nierówności. Tutaj raczej bym się skupił na przykład na takich nierównościach, czyli widzicie, macie krótki włos tutaj, gdzieś tam jakąś górkę, krótki, górkę, także takie coś róbcie. Jeśli na przykład wyciągniecie te włosy tutaj i zobaczycie, widzicie, taki przyrost długości mocny, to tego już nie ruszajcie, bo to jest ten kwadrat, który wcześniej nabudowaliście, który będzie nam na razie potrzebny, bo będziemy go sobie ścinać ewentualnie na sucho, jeśli zobaczymy, że będzie to potrzebne, a jeśli to od razu zetniecie mocno, no to nie będziecie mieć materiału, który będzie szedł do przodu. Teraz jest ciekawa część, bo skupmy się tak naprawdę na tej stronie, no bo tak, zostawiliśmy sobie tutaj kwadrat i tu na przykład mamy bardzo dużo długości. I co z tym zrobić? Jeśli to zostawimy całkowicie, jeśli on będzie układał włosy rzeczywiście codziennie, może to jeszcze siąść, ale widzicie, że one od razu jakby chcą tutaj spadać w dół, nie? Także tutaj musicie delikatnie wprowadzić te włosy, żeby te włosy połączyły się z tymi krótszymi. Na pewno nie chcecie ścinać tych, ale chcecie ściąć delikatnie te. I tak naprawdę możecie to robić na różne sposoby. Najlepiej jest delikatnie to sobie zebrać i z takim ruchem, gdzie ta część dłoni idzie do mnie, sobie to po prostu przyciąć. Bo tak, jeśli na przykład weźmiecie po prostu tak i to zetniecie, to możecie sobie ściąć za dużo. Ale jeśli odchylicie to delikatnie, to ta część zostanie trochę dłuższa. Także widzicie, na przykład teraz już wygląda to trochę lepiej, ale dalej mi to przeszkadza. Także ja sobie to wyciągnę, troszeczkę wypikuję i na ten moment to zostawiam i zetnę sobie to ewentualnie już na suchych włosach, jak już sobie to wysuszymy. Warto sobie sprawdzić tą grzywkę. Tutaj bym nie polecał jakoś mocno jej ścinać, tylko sobie ją sprawdzić, czy nie ma jakichś tam odstających, o widzicie, takich pojedynczych włosów, bo często zauważyłem, klienci robią coś takiego, że na przykład po prysznicu tak uklepują sobie te włosy albo same mu się uklepią i na przykład wtedy widzą jakieś nierówności, nie? I to jest takie najprostsze sprawdzenie dla niektórych ludzi, czy jest dobrze obcięty, czy ta grzywka jest w jakiś sposób równa, nie? I tutaj tak samo, jeśli chodzi o tą część, chcemy sobie to trochę zostawić na później, no bo tak naprawdę tutaj, żeby zapełnić tą przestrzeń, I widzicie teraz, będąc od przodu, teraz jest bardzo ważna część strzyżenia, bo dużo osób kończy w tym momencie, ewentualnie suszy, coś tam nałoży pomadę i jest spoko. A teraz jest bardzo ważny moment strzyżenia, bo musicie te włosy wysuszyć. Ja uważam, że najlepiej bez żadnego prestylera, szczególnie takie krótkie, i delikatnie właśnie dociąć sobie te rogi, które wam powstały. Jeśli na przykład widzicie tutaj, że troszeczkę jest pewnie za szeroko, troszeczkę się bańka jednak delikatna zrobiła, także to spokojnie możecie sobie jeszcze dociąć, możecie sobie przepikować te włosy, sprawdzić na przykład jeszcze raz, jak one będą już suche. Po prostu według mnie to jest taka najważniejsza część tworzenia fryzury, bo ludzie noszą najczęściej włosy suche, nie mokre, także jeśli zetniecie je równiutko na mokro i tak dalej, ale później jak się spuszą, to będą wyglądały średnio, no to jakie to jest strzyżenie, nie? Także najważniejsze, żeby na sucho one wyglądały dobrze. Dobra, bierzemy sobie suszarkę, szczotkę i przy takich fryzurach polecam bardzo, żeby na początku sobie zczesać te włosy do przodu, ten tył luźno wysuszyć, nie jakoś konkretnie w jakimś kierunku, żeby go uklepać, luźno ten tył wysuszyć i później delikatnie podnieść sobie jeszcze grzywkę, ale też tak bardzo naturalnie i na samym końcu suszyć w ten sposób, żeby dodać trochę takiej tekstury i takiego naturalnego wyglądu. I wtedy dopiero będziemy ścinać. Dobra, i działamy teraz sobie patrzymy sobie w lustro frontalnie. Też polecam bardzo na przykład spojrzeć z tej perspektywy, czyli popatrzeć centralnie na klienta od frontu i sprawdzić sobie, gdzie mamy jakieś nierówności, czy jedna strona jest równo, czy nie, i docinać sobie stopniowo te miejsca, które nam przeszkadzają, które się w jakiś sposób puszą. I na przykład tak samo tutaj ten tył. Delikatnie można nawet trymerkiem sobie troszeczkę ściąć. Tak jak mówiłem wcześniej, widzicie, że najwięcej tutaj używam trymera czy maszynki na grzebieniu, bo tak naprawdę najłatwiej mi w ten sposób w miarę szybko, równo dociąć sobie miejsca, które są dla mnie gdzieś tam kluczowe, nie? Bo jeśli na przykład zaczniecie się bawić nożyczkami na grzebieniu czy coś, przy tak krótkich fryzurach, no według mnie będzie to kończyło się najczęściej takimi nierównymi gdzieś tam dziurami, które będziecie musieli później cisnąć degażówkami i tak dalej. Także spokojnie na grzebieniu docinamy sobie te boki. I w krótkich fryzurach tak naprawdę to jest według mnie najważniejsza rzecz, jaką możecie robić. Czyli nawet jeśli byście porobili dziury na górze i źle pościnali tą górę, a fryzura będzie wyglądała od frontu fajnie, równiutko, tutaj nie będzie żadnego jajka, ani zbyt dużego kwadratu na przykład, to klient będzie po prostu zadowolony i te fryzury będą dobrze odrastały. Także to jest taki najważniejszy według mnie aspekt strzyżenia krótkich włosów. Teraz możecie sobie chwycić degażówki delikatnie w miejscach, w których widzicie, że jest troszeczkę za gęsto, taka bułka gdzieś tam się robi, to delikatnie sobie to przytnijcie. Ale na przykład tak jak w tym przypadku, no to tutaj się mocno skupiłem na tym trymerze, na grzebieniu, także tutaj nie ma dużo do tego ścięcia. I jeśli chodzi o górę, to też nie będę na pewno jakoś tego mocno haratał, mocno przerzedzał. Jeśli chodzi o cieniowanie, też oczywiście możecie sobie coś tam kombinować, jakieś takie plamki powycinać, tylko pamiętajcie, że po prostu no uważam, że dużo osób się na tym za bardzo skupia, a to jest tylko taki dodatek, nie? Że jak macie jakąś dużą plamę, to tego tym nie ściągniecie. To jest tylko taki powiedzmy trik marketingowy, nie? Dobra, nałożymy sobie teraz produkt, damy sobie trochę pudru, który nam fajnie podniesie te włosy.
I jeśli chcecie, to możecie też dać troszeczkę jakiejś pasty. Ja sobie lubię często właśnie dawać do takich puszących się włosów zawsze jeszcze pod koniec nawet na puder odrobinę pasty, żeby troszeczkę dodać jeszcze tej tekstury i przyklepać sobie te włoski, które gdzieś tam nam odstają, bo się po prostu naelektryzowały. Dobra, fryzurkę mamy gotową. Za tydzień dodam też filmik z brody i zobaczcie sobie, jak to teraz wygląda po strzyżeniu.